Cześć, dzień dobry. Z tej strony Wiktor Doktór, a to podcast BSS bez tajemnic, w którym co tydzień pojawiają się nowe odcinki o tematyce nowoczesnych usług dla biznesu. Czasami przemawiam do Was sam, a czasami z zaproszonymi gośćmi. Jak będzie dzisiaj? O tym za chwileczkę się przekonacie. Możecie również dołożyć swoją cegiełkę i wspierać rozwój tejże audycji, tak jak robią to patroni poprzez platformy Patronite, Patreon i Buy Me a Coffee. Ich pełną listę znajdziecie na końcu tego odcinka, jak również w jego opisie. Zapraszam na dzisiejszą audycję. Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktór i ruszamy z podcastami w roku 2026. Tak, mamy nowy rok, a to oznacza, że dobrze by było podzielić się kilkoma refleksjami, tematami, które z jednej strony towarzyszą nam już w poprzednich latach, z drugiej strony są wciąż aktualne. I na początek roku 2026, na jeden z pierwszych odcinków podcastu, który w tym nowym roku się pojawia, wrzucam temat zatrudniania osób, które mają już powyżej 45 roku życia. W zasadzie te 45 lat to jest takie umowne, dlatego że jeżeli przyjrzymy się temu, jak wygląda zatrudnianie osób doświadczonych, takich, które mają już za sobą w okolicach 15-20 lat pracy, no to ta bariera wieku 40 plus, 45 plus, 50 plus, czy nawet 55 plus pojawia się w szeregu różnych postów, w szeregu różnych treści, kontentu, którymi zasypywany jest internet. Wielokrotnie słyszymy o tym, że osoby, które mają już za sobą właśnie dosyć sporo lat doświadczenia, a ich PESEL pokazuje, że ta czwórka, piątka czy nawet szóstka jest z przodu, no pokazuje, że wcale niekoniecznie jest im tak łatwo znaleźć się na rynku pracy w przypadku, kiedy na przykład tracą tą pracę i czy też związanie z poprzednim pracodawcą. To jest temat bardzo istotny, niezależnie od branży. W zasadzie każda branża zatrudnia osoby wielopokoleniowe. Okej, jeżeli popatrzymy sobie na nowoczesne technologie, no to tutaj pewnie ten odsetek osób, które mają ten rocznik swój zaczynający się od czwórki z przodu, czy też piątki, czy szóstki, no jest znacznie mniejszy niż w przypadku innych branż, ale jednak wciąż tam takie osoby są. Ja sam w tym roku kończę 50 lat i tak naprawdę na rynku jestem obecny pracy, o Jezu, już nie pamiętam ile, ale grubo ponad 20 lat. Fakt jest taki, że prowadzę swoją własną działalność gospodarczą, więc jestem w nieco troszkę innej sytuacji, ale jest cała masa ludzi, którzy w takim wieku jak ja, czy też starsze, poszukują dla siebie nowych miejsc. Czy to z własnej woli, czy też są do tego przymuszone.
No i jak to tak naprawdę jest? Bo z jednej strony słyszymy, że firmy mówią tak, popieramy różnorodność, de facto niezależnie od płci, wieku, rasy, wyznania, znajdziecie u nas pracę, ale z drugiej strony, kiedy przychodzi co do czego, no to tak naprawdę odpowiedzi pozytywne dla osób, które mają te 45, 50, 55 lat, przychodzą znacznie rzadziej niż dla osób, które są nieco młodsze od nich. Więc czy z jednej strony jesteśmy w takiej trochę sytuacji, kiedy to firmy jedno deklarują, a drugie robią? Czy być może jednak jest zupełnie inaczej? Być może ten obraz rynku jest mylny, a te osoby, które spotykają się z niezadowalającymi dla siebie procesami rekrutacyjnymi, to po prostu, mówiąc wprost, mają pecha. No dobra, to było trochę niesprawiedliwe, no bo w końcu nasze życie nie jest uzależnione, albo może inaczej, nie do końca jest uzależnione od tego, czy mamy szczęście, czy mamy pecha. Ale jeżeli poczytamy sobie nawet niektóre wpisy w internecie, chociażby na LinkedInie, to tam słyszymy, że osoba, która ma powyżej 50 lat, złożyła ponad 700 CV, a nie udało jej się dostać nawet na jedną rozmowę rekrutacyjną. No pytanie brzmi, czy te CV-ki były analizowane przez człowieka, czy przez robota, czy przez jeszcze jakąś inną technologię. Z drugiej strony słyszymy, że ktoś, kto właśnie ma już tą piątkę z przodu, czy czwórkę, czy <laughs> połowę czwórki, może tak to nazwijmy, tam czwórkę z kawałkiem, no to odbył już ileś rozmów, ale żadna z nich nie zakończyła się efektem takim, że osoba taka dostała pracę. No a z drugiej strony też czasami możemy trafić na coś takiego, że osoba z dużym doświadczeniem przychodzi i po pierwszej rozmowie de facto ma już deklarację taką, że ktoś chce ją zatrudnić. Znam osoby po dwóch stronach barykady, zarówno takie, które od miesięcy zmagają się z tym, że nie mogą sobie znaleźć pracy, mimo tego, że wcześniej zajmowały super stanowiska i naprawdę mają doskonałe doświadczenie, ale z drugiej strony znam też takich, którzy są wręcz wyciągani z jednej firmy do drugiej z uwagi właśnie na to, jaką pozycję, stanowisko, rolę pełnią i kontynuują swoją ścieżkę zawodową. Więc teoria, czy jednak coś poza teorią jest, jeśli chodzi o to zatrudnianie osób, które mają 45, 50, 60 lat? Ja bym sobie życzył tego, żeby jednak coś więcej niż teoria było na tym rynku, ale tutaj przechodzę do tego, o czym chciałem wam powiedzieć, a mianowicie tą tematykę, to zjawisko warto badać. I tutaj przechodzę do głównego tematu, o którym chciałbym dzisiaj wam parę słów powiedzieć, a mianowicie zanalizowania tej sytuacji na rynku, właśnie tego rozróżnienia albo porównania, albo sprawdzenia, czy koło teorii idzie praktyka, czy poza suchymi deklaracjami jednak dzieje się coś dobrego, gdzie faktycznie osoby powyżej 45 roku życia mają dla siebie szansę na rynku.
No to ten temat chciała zbadać firma i bada firma SourcingNOW. SourcingNOW na co dzień zajmuje się wspieraniem osób w poszukiwaniu miejsc pracy, ale wspiera też firmy w poszukiwaniu kandydatów, zajmuje się również wsparciem dla menadżerów, aby budować ich ścieżkę kariery, czy też dbać o to, żeby we właściwy sposób tą ścieżkę kariery sobie ustawiała. No i SourcingNOW zdecydowało się wraz z początkiem roku 2026 roku zrobić ankietę, badanie rynku. I to badanie jest całkowicie anonimowe i tutaj moja prośba jest też taka, abyście i wy, słuchacze podcastu BSS bez tajemnic, włączyli się w tą ankietę. Ja bym chętnie przeczytał później, zapoznał się i porozmawiał z osobami, które będą analizowały wyniki tej ankiety, do jakich wniosków doszły. Czy rzeczywiście mamy doświadczenie takie rynkowe, że osoby powyżej 45 roku życia to są już na osłabionej pozycji, tak bym powiedział, jeśli chodzi o ich możliwości zatrudnienia albo znalezienia wymarzonej pracy, czy być może jest wręcz odwrotnie. A jeżeli jest odwrotnie, no to w takim razie jakie rady tego typu osoby powinny otrzymać, żeby ich poszukiwanie nowego miejsca pracy było zakończone sukcesem. Pytań w ankiecie jest troszeczkę, natomiast ona bardzo sprawnie przebiega, jest nieodpłatna, anonimowa, tak jak powiedziałem, i zdecydowanie warto, aby wziąć w niej udział. Więc jeżeli słuchacie tego podcastu, niezależnie od tego, czy jesteście osobami młodszymi, osobami w średnim wieku, czy też seniorami, albo inaczej osobami mocno doświadczonymi już w pozytywny sposób oczywiście rynkiem pracy, a może też i tym negatywne oddźwięki macie, to weźcie udział w tej ankiecie. Ja z przyjemnością, jak zostanie ta ankieta zakończona, zaproszę do siebie do rozmowy autorów jej, osób, które przeanalizują wyniki i omówimy, jaki tak naprawdę stan tego zjawiska u nas na rynku polskim jest. Zachęcam Was do tego serdecznie, bo jesteśmy pokoleniem nie ma co, znaczy pokoleniem, narodem może tak, starzejącym się i to nie ma w tym nic złego, bo starzejemy się, ale też i nabywamy doświadczenia z roku na rok. To, że mamy nowe osoby wchodzące na rynek pracy, podejmujące się różnych prac i zdobywających doświadczenie, to jest jedno. Ale mamy też sytuację taką, że żyjemy dłużej, więc na tym rynku pracy chcemy pozostawać nieco dłużej. Nowych ludzi na rynku pracy jest coraz mniej, bo jednak zmagamy się jako kraj z kryzysem demograficznym, więc w seniorach i w osobach doświadczonych, bo może nie powinienem używać tutaj słowa senior, powinienem używać kogoś, kto ma za sobą już potężny bagaż doświadczeń wyciągniętych z różnych miejsc pracy, czyli osoby właśnie 45, 50, 60 plus, które wciąż są aktywne na rynku pracy, to w tej właśnie populacji jest potężna siła. W których zawodach, jak się znajdują, w których firmach, czy firmy są otwarte na zatrudnianie takich osób.
To bym chciał poznać, a tutaj wy jesteście absolutnie dobrą grupą do tego, aby udzielić tego typu odpowiedzi. Więc zobaczcie sobie w opisie tego odcinka, tam jest link do ankiety. Zapraszam was do tego, abyście sobie do niej zajrzeli, wyklikali to, co macie do wyklikania, a ja z przyjemnością sobie te dane później przeanalizuję wraz z przedstawicielami SourcingNOW. Pięknie Wam dziękuję za uwagę w tym dzisiejszym, otwierającym rok 2026 podcaście BSS bez tajemnic. Dzisiaj wątek HR-owy, ale w całym roku spodziewajcie się, że tych wątków będzie znacznie, znacznie więcej. Wszystkiego dobrego, na razie, cześć.